No, czyli możemy pójść po wytrych i nie wiem, czy to by wzbudziło... A, zresztą.
Oh Lord.
Zobaczmy. Jestem sam ciekaw. Strzały! To straszne. Czy nie? Możemy tutaj także... Hmm, te belki sforsować naszym wspaniałym mieczem.
Stop goofing around.
Gdyż jak wiadomo, nic nie oprze się sile kłu smoka. A tak, mamy dwie ścieżki. Właściwie chyba ta istnieje tylko po to, żeby zyskać ten dodatkowy wytrych. Okej. Okay. Ten terminal chyba będzie wyłączać jedną kamerę, o ile mi się zdawało. To jest. Wyłączamy kamerę, otwieramy wszystkie drzwi, a właściwie pojemnik. Właśnie z tym kanistrem ulepszającym zejść mi z drogi.
I was a rotten student, but that didn't stop them from getting me enrolled at La Sorbonne. Oh Lord.
Jak się ma kasę, to można posłać dzieciaka wszędzie.
Some kind of giant routing station.
Moja droga.
Not on any telecom map I've ever seen. Petabytes of transmission. Beth Duclair's probably used it to analyze net traffic.
Oh my God.
Hmm. E, no tak, komputer. To, to nie Bóg. Wszystko jedno. W każdym razie, teraz można się wyleczyć. Czas najwyższy. Czas najwyższy wyleczyć naszą biedną nogę, która za kilka godzin pewnie by zaczęła gnić od tych postrzałów. Mm, anytime now. Mm, co jeszcze mamy? Badziewia. Nie wiem, co to dawało, ale chyba ten kanister mogliśmy... Te ulepszenie mogliśmy zyskać wcześniej, zatem nie obchodzi mnie to. Celność. Po raz kolejny celność. Mm, mm, wszystko jedno. Oraz ulepszenie i myślę, że wymaksujemy już do końca obieg energii. Chyba najbardziej uniwersalna, uniwersalny implant czy augmentacja.
I was a stand-in for the world they never got to take over.
Okay.
I had no idea.
Zatem teraz, pamiętawszy y, o wcześniejszej notatce... Tak, super. Pamiętawszy o wcześniejszej notatce zawierającej login oraz hasło, wpisujemy... E, jak to było? Bedukler? Okej. <laughs> Okay. Zapomniałem. E, mm, Bedukler, Nico Angel. Okej.
Mm, okej. Także możemy przeczytać wiadomość od Morgana Everetta. No, mówi coś o Page'u, który był najwidoczniej dawnym protegowanym Everetta. I właściwie to tyle.
So you found Beth's computer. We are destined to meet, perhaps. If you are truly our ally, you will help me access the M J twelve computer network and complete the Grey Death vaccine. Find Nicolette. You will need her key in order to exit through the crypt. I will be directing you to a nearby cathedral.
What is it?
A transmission from Morgan Everett.
W porządku.
He wants me to go out the back way through the crypt to a nearby cathedral.
The Cathedral of the Knights Templar?
He didn't say. I'm supposed to access the Majestic twelve computer network.
Yes, Majestic twelve controls the place now. They killed the Knights for their gold reserves. Everett must want you to sneak to that part of town through the sewers that connect to our property.
I thought the Templars vanished centuries ago.
They invented the modern banking system and were its directors, under one name or another, until Majestic twelve took over.
He said you had a key.
Yes, here it is. The crypt is in the maze behind the chateau. Listen to Everett. He is right to want to avenge the Templars.
W porządku, będziemy mścić zakon, który nie istnieje już od mm, dobrego tysiąca lat. Zatem, na początek wyjdźmy stąd, nie zgubmy się. There we go. Okej, także widzicie, te dwa poziomy były bardzo, bardzo przyjemne, lekkie, strawne. Bez przeciwników, których, którzy byli upierdliwi albo konfrontacja z nimi była konieczna. Bardzo mnie... E, bardzo mnie bawi, nie. Bardzo mi się podoba balans tej gry właśnie w takim... E, w konstrukcji poziomów, czy w nacechowaniu poziomów. Jedne są bardziej skradankowe, także z dużą ilością żołnierzy, których musimy eliminować.
My mom had that couch flown in from Portugal. Exactly the same as what she could have bought at La Samaritaine, except that it was once graced by the bottoms of a royal family.
To jest tapczan, serio? Whatever. Jednak wracając do mojej myśli, ta gra ma naprawdę bardzo przyjemną konstrukcję poziomów, jeśli chodzi o... No, jeśli chodzi o całą rozgrywkę, to cały czas gra stara się nam...
Exit the Duclair estate crypt at the end of the maze.
stara się nas nie znudzić całym skrada- skradaniem przez wszystkie poziomy, czy strzelaniem przez wszystkie poziomy.
The system I need you to access is inside a cathedral that belonged to the Knights Templar until M J twelve slaughtered the Knights for the gold reserves.
I'm going to stay to go through some of my mother's things.
Okej.
Mm, myślę, że wszystko ukradłem, zatem nie masz tam niczego do załatwienia. W każdym razie tutaj znajduje się chyba dwóch komandosów, zatem przyspieszmy ich eliminacją. Mm, gdzie jest jeden z nich? No, chyba głębiej w labiryncie.
Look out, J C. I'm picking up heat signatures in the sewers.
Okej.
I think somebody's expecting you.
Oczywiście, zawsze na mnie czekają. Albo rebelianci, albo wrodzy. Wrogowie. Dammit.
Target's here. Very close. Contact. I got a contact.
Okej, to nie było za wesoło.
Run a search pattern. He's not moving. Let's do a scan.
Dammit! Byłem pewny, że go zabiję. Szczególnie jeśli gościu nosi pancerz grubości dobrej encyklopedii. Hmm.
Look out, J C. I'm picking up heat signatures in the sewers. I think somebody's expecting you.
Attempting to reacquire.
O, to jest bullshit, naprawdę.
He's not moving. Let's do a scan.
Na, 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 na. Dobra. Ech. Dobra, może przestańmy się bawić z tymi komandosami. Po prostu przejdźmy jakoś ładnie.
Look out, J C. I'm picking up heat signatures in the sewers. I think somebody's expecting you.
Mm, jestem pewien, że można dojść tutaj jakoś inaczej. Chociaż nie, nie. Może nie tędy. Ten strażnik już sobie poszedł. Ym, chyba tak jest.
Locked on. This one's got strange augmentations.
Serio? O rany. Naprawdę, to już zaczyna mnie irytować. Nikt mnie nie widzi, jestem w cieniu. O, to jest genialne miejsce do zabicia tego kolesia. Niestety już z niego nie skorzystamy, gdyż kończymy ten poziom. Miałeś coś ciekawego? No, mech. Pewnie miał biobaterię zatem.
Try to ignore the smell.
Nie obchodzi mnie ona.
This sewer connects to a street near the cathedral, not too far from here.
Okej, po raz kolejny kanały, które w zasadzie są dosyć czyste.
You're going the right way.
No dobra, te wyglądają bar- na bardziej brudne.
I primarily need you to establish an uplink from the M J twelve network, but I also have uses for that gold. When you locate it, I will send someone to recover it.
Prepare to receive a map of the cathedral.
W porządku. W następnej sesji zagrajmy w DeusEx, zwiedzimy... Mm, nie, dobra, nie widać jej jeszcze. W każdym razie zwiedzimy katedrę Templariuszy i pomścimy ich tragiczną śmierć.